Cześć. Jestem w nowym domku, bo tamten mi się strasznie znudził. Tamten domek musiałam sprzątać około 3 godzin, a ten 15 minut z głowy. Oprowadzę was po nim. Chodźcie. Tu jest łazienka. No nie, spuściła mojego kijka. W toalecie. No trudno. Cyk. No cześć. Tak, już cię przeprowadziłam. Możesz przyjść. Za jakieś 10 minut. Pa, pa.
Ciemne.
Dzyń, dzyń. Proszę. Cześć, pomóc ci to złożyć? Tak, pomóż. A co się stało z głosem?
A nie, nic, tak tylko specjalnie powiedziałem.
Super dom. Dzięki. Chwilę później. No to pa, pa.
Tak.
Chwilę później. Ha, ha, ha. Pewnie zastanawiacie się, jak będę spała w salonie. No i zobaczcie. Tak. Ups, zapomniałam się z wami pożegnać. No to cześć.